Witaj, użytkowniku Łajki. W tym filmie instruktażowym zademonstruję Ci, w jaki sposób aktywować swoje konto. Na Twoją skrzynkę mailową został dostarczony e-mail ważny przez 48 godzin. Jeżeli nie zdążysz kliknąć w link, proszę o kontakt, wtedy wyślemy e-mail ponownie. Po zapoznaniu się z treścią wystarczy kliknąć link i zostaniemy przekierowani do strony. W tym momencie pozostał krótki formularz do wypełnienia, więc wpisujemy swoje hasło, którym będziemy logować się do systemu. Wybieramy, jakim rodzajem użytkownika jesteśmy. Jeżeli mamy firmę, wybieramy B2B i opcjonalnie wpisujemy swój NIP. Jeżeli jesteśmy konsumentem, klikamy B2C. Ostatnią rzeczą pozostało zaakceptowanie zgód marketingowych. Są to standardowe zgody marketingowe na przetwarzanie danych osobowych i możliwość korzystania z systemu. W tym momencie przycisk Ustaw hasło podkreślił i podświetlił się na czerwono, co umożliwia nam kliknięcie. Po kliknięciu zostajemy przekierowani do systemu i po wpisaniu swojego e-maila oraz nowo ustawionego hasła już możemy korzystać z systemu i zalogować się do niego. Konto zostało aktywowane i w tym momencie możemy korzystać z systemu.